Cześć, kolejny odbiornik, kolejna przygoda. Radmor pięćdziesiąt jeden zero dwa T E. W stanie takim, jakim widać. Odbiornik bardzo brudny, może wy tego nie widzicie. Widać, że gdzieś sobie latami chyba stał. Mocno zakurzony, panel mocno brudny. Zaraz sobie go włączymy, ale najpierw jeszcze sprawdzimy, co tutaj. Przełączniki działają, pokrętła tu nam ślizga się, pokrętło tył przód, selektor działa. Tutaj też się pokrętło ślizga. O, brak wlepki pod wyciszaniem, także to sobie uzupełnimy. Z tyłu zauważyłem, że gniazdo, jedno gniazdo głośnikowe jest wymienione i aby nie wyskoczyło, chyba skręcone tak kablem, także to musimy sobie naprawić. Tak to pozostać nie może, na pewno sobie to naprawimy. No i co? Włączmy sobie. Zobaczymy, czy w ogóle coś nam reaguje. Na razie kolumny mam odpięte dla bezpieczeństwa. Sensory działają. Wskaźnik częstotliwości działa. Zobaczmy. Stroik działa. Działa. O! Przyklejone. Czy co? O kurczę, nie będę wyciągał na siebie. O kurde. No to nic. Zaklejone na, na, na amen stroiki. Także na spokojnie sobie je wyciągnę. Dobra, rozkręćmy i zobaczmy, co kryje środek. Jeszcze tego nie robiłem. Rozkręcę, zmierzę, czy na wyjściu nie mamy czasami napięcia stałego. Podłączymy kolumny, zobaczymy, co to, co kryje środek. A oto co kryje środek. Jak widać, w głowicy coś się już działo, ponieważ przewód symetryczny od gniazda wejściowego zastąpiony jest dość grubym przewodem. Głowica, o dziwo, wygląda na nieprzestrojoną. Ach, przepraszam za to. Tu mamy kondensator. Tutaj mamy również kondensator. dziesięć piko niezmienione od A R C. W heterodynie nieusunięty kondensator równolegle do trymera. Wszystkie cewki zalane. Ale tu zadziało się coś dziwnego, ponieważ ktoś wylutował trymer. Ciekawe, dlaczego został wylutowany trymer, skoro głowica nie jest przestrojona. Być może komuś był potrzebny do czegoś innego. No i, no i tyle. P C Tutaj bez wosku, tutaj również bez wosku, także zapewne rozstrojone zupełnie. E, automatyka to nic szczególnego. No to już widzę, również było kręcone, takie położenie to również jest nienaturalne. E, cewki wydłubane od stereodekodera. Także może zrobimy sobie na szybko test, jak stereodekoder wypada. Ja już tutaj szybciutko podłączyłem generator. Generator jest na siedemdziesiąt trzy przecinek dwadzieścia cztery megaherców i siła sygnału, jak widać, słabiutka. Także to jest na pewno wina tego trymera, że go nie ma. Także nie ma za bardzo co testować. Chyba jednak nie będę testował, bo to nie ma sensu. Rozbieram odbiornik do całkowitego czyszczenia i zobaczymy, co tam kryje środek, co kryją wszystkie płytki pod drukiem. Zawsze są jakieś niespodzianki. Także do roboty. Okazało się, że było pewne uszkodzenie w P C. Niedolutowany był tranzystor, jedna noga tranzystora od wskaźnika sygnału, wzmacniającego sygnał, który idzie do wskaźnika sygnału. Po podlutowaniu wskaźnik ożył. Wstępnie zestroiłem głowicę i P C, a po, tylko po to, żeby sprawdzić, jakie zniekształcenie jestem w stanie uzyskać minimalnie. Również stereodekoder został zestrojony. Jakie minimalnie zniekształcenia uda mi się uzyskać przed jakąkolwiek moją pracą. I oto wynik. Jak widać, zero przecinek pięć, zero przecinek sześć dziesiątych w kanał lewy, zero przecinek siedem dziesiątych kanał prawy. To jest maksimum, jakie udało mi się uzyskać. Właściwie minimum zniekształceń. Zobaczymy, czy ta wymiana kondensatorów w torze audio, w torze pośredniej częstotliwości i w torze F M odniesie jakiś skutek, czy to jest warto robić, czy nie. Okazało się również, że dioda stereo jest spalona. Eee, pomimo iż sygnał stereo jest odbierany, nie zapala się ona. Może zobaczmy sobie na szybko, jak wygląda stereodekoder, wstępnie przeze mnie zestrojony. Kanał lewy, prawy, przeciwfaza. Jak widzicie, sygnał stereo jest odbierany, dioda stereo się nie zapala. Czyli dioda do podmiany, diody wskaźnika sygnału i zera detektora wszystkie świecą, także tu jest ok. Diody sensorów również. Zawsze sobie sprawdzam wszystko przed demontażem, żeby później już podczas montażu jak najwięcej usterek starać się e, usunąć, tak żeby nie rozkręcać odbiornika w nieskończoność. W trakcie rozbiórki, jak widzicie, łapki mocno brudne, wszystkie płytki zakurzone.
Ale luty oryginalne, także nie było grzebane. Jedynie co, jak widać, bezpieczniki zawatowane, czyli wlutowany drut w środek bezpiecznika. Mało tego, jeszcze pocynowany, więc podejrzewam, że on dwa i pół ampera to spokojnie wytrzyma, a nawet i więcej. Takie watowanie bezpieczników grozi uszkodzeniem tranzystorów końcowych i płytki P W M. Zobaczcie, oryginalny bezpiecznik dwa i pół ampera. Drucik jest praktycznie niedostrzegalny, jest tak cieniutki, a tutaj kawał druta jeszcze pocynowany. Dużo więcej jak dwa i pół ampera na pewno potrafi to przenieść. Także na pewno zawsze sprawdzam bezpieczniki, gniazda czyszczę. Tutaj są niedogięte, nie, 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 nie zgniecione, więc będą ok. Po wyczyszczeniu i po umyciu, zastosowaniu nowego bezpiecznika pozostaną. A tu w trakcie demolki. Cześć, witajcie. Amplituner już po naprawie, po odrestaurowaniu. Od razu co widać, panel umyty. Jednak pomimo tego, iż starałem się jak najlepiej domyć panel, gdzieś tam przebijają się taki żółty nalot. Także drogi właścicielu, nie myśl sobie, że nie próbowałem tego domyć. Oczywiście próbowałem, nie wiem z czego ten nalot. To jest w niektórych miejscach pomiędzy wskaźnikami widać tutaj lekkie przebarwienie, ale i tak jest dużo lepiej niż było. Yy, także panel czysty, na pewno jest wymyty, gałki również. Na szybko powiedzmy sobie, co od razu zostało zrobione. Wlepka chyba od wyciszania albo tarcz wklejona. Yy, dioda stereo wymieniona, stara była spalona. Yy, wymieniony również potencjometr. Tu są właśnie części, które zostały wymienione. Wszystkie kondensatory, może nie wszystkie, ale te małe pojemności wymienione. Gniazdo głośnikowe z tyłu, które było gniazdem zewnętrznym, zaczepione na, na kabel uczepione, zostało wymienione na oryginalne takie, jakie było. W głowicy, głowica przestrojona, pomimo usunięcia różnych tam pojemności jeszcze usunąłem, a nie usunąłem, tylko wymieniłem rdzenie ferrytowe w filtrze pasmowym i w cewce obwodu wejściowego. Te są z materiału sześćdziesiąt, właśnie, zapomniałem. Na pewno nie z U jedenaście, ten drugi materiał to jest U sześćdziesiąt trzy, U sześćdziesiąt jeden, widzicie, teraz wyleciało mi z głowy. Dobra, czyli rdzenie również wymienione, trzy.
Jeśli ktoś potrafi na tych rdzeniach osiągnąć wysoką czułość na wysokim paśmie, to no to gratuluję, bo ja niestety tego jeszcze nie potrafię, ale zawsze mam rdzeń i zapas, wymieniam i jest ok. Potencjometr również został wymieniony. Ten miał dość dużą rozbieżność kanałów. Jeśli chodzi o oporność, to wychodzi, wynosiła ona nawet powyżej jednego kiloma różnicy pomiędzy, pomiędzy kanałami i nie była ona równomierna w całym zakresie regulacji, tylko na przykład od pewnego momentu drugi kanał wyprzedzał nam ten, co wcześniej był pierwszy i tak dalej. Także potencjometr niestety, pomimo prób czyszczenia i wyczyszczeniu, nadaje się tylko do wymiany. Bezpieczniki, te, które były zawatowane, jak widzicie, przelutowane są, one są zawatowane w środku, zostały wymienione. Bezpiecznik od głównego zasilania dwuamperowy zamiast jeden amper, także wymieniony. Dioda stereo wymieniona, ta uległa spaleniu. Z racji, że nie posiadałem takiej diody, zastąpiłem współczesnym zamiennikiem. No cóż, trzeba sobie jakoś radzić. A to są wszystkie ceramiki z głowicy i z peczki. Zobaczcie, że jest ich troszeczkę i wszystkie zostały wymienione. Głowica się ładnie zestroiła, peczka również. Zobaczymy co z zniekształcenia. No i co? I to chyba tyle z wymienionych rzeczy. Może jeszcze coś uciekło. Aha, no P C jeszcze było naprawiane. Także może to, to już chyba wspominałem, że yy, noga od tego tranzystora wisiała w powietrzu. Nie szedł sygnał na, na wskaźnik sygnału. Yy, dobra. Standardowo pod yy, tranzystory yy, w zasilaczu stabilizatora yy, dałem yy, pastę. Wszystkie płytki umyte, pokryte roztworem kalafonii. Jak widzicie, te jeszcze nie skręcone. Pod spodem to nam się tu otworzę, żebym nie zepsuł. Spód prezentuje się tak. Oczywiście również pojemności wymienione. Płyteczki wymyte, skręcone już. Yy, dobra. Potencjometry te montażowe również czyszczę, tak aby miały dobry styk. Już ceweczki są wszystkie zalane. Yy, układ zestrojony cały. Czas na jakieś podsumowanie, jakieś testy. No to sobie zróbmy. Zacznijmy standardowo od heterodyny, potem stereodekoder i zniekształcenia.
Nie wspomniałem jeszcze, że skala częstotliwości została zmieniona na współczesną. Podświetlenie również zostało uzupełnione w żarówkę, ponieważ w ogóle nie było żarówki. Także teraz jest to sprawne. Ładnie nam wskaźnik działa. No to lecimy sobie. Dół pasma, wstrojenie w zero, arch, wyciszanie wyciśnięte, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć wolta napięcia na, na strojeniu, osiemdziesiąt siedem i pół megaherców. Na szybko sprawdźmy sobie czułość na dole. Minus osiemdziesiąt, minus osiemdziesiąt sześć decybeli w dół. Jeszcze słychać sygnał. Dobra, ściszmy sobie to. Teraz sto osiem megaherców, dwadzieścia pięć woltów. Wstrojeni jesteśmy w zero. Poprawmy. O, dwadzieścia pięć woltów równiutko, wstrojeni w zero, sto osiem megaherców. Sprawdźmy sobie teraz czułość na górze. Mamy zero. Mamy zero. Ok. Lecimy sobie czułość na górze. Minus osiemdziesiąt pięć, także głowica równo zestrojona. Ta czułość była jeszcze wyższa o dwa trzy decybeli na generatorze, ale po podłączeniu anteny delikatnie jeszcze dostrajam obwód wejściowy, ponieważ impedancja anteny no, jest inna niż impedancja wyjściowa generatora. Pomimo tego, iż stosuję symetryzator, to jeszcze delikatnie podstrajam tak, aby sygnał z anteny był jak najlepszy, po to, żeby, żeby, żeby właściciel mógł odbierać nawet na przysłowiowym kawałku drutu. Co może sobie potem sprawdzimy, jak na kawałku drutu nam to odbiera. Dobra, nie przedłużając, włączam oscyloskop i sprawdźmy sobie, jak zestrojony jest stereodekoder. Ustawiamy się na środek pasma. Jesteśmy na środku pasma. Dostroję się do zera. Ok, mamy zero. Ale muszę jeszcze obciążenie zmienić. Opa. Podpinam obciążenie. Dobra.
Ale zobaczmy jeszcze, jak działa potencjometr głośności, który został wymieniony. Widzimy na oscyloskopie, że sygnały idą zbieżnie z obu kanałów. Całkiem przyzwoity potencjometr się udało zanabyć i wybrać spośród tego, co można kupić. I teraz jak wygląda procedura strojenia? Strojenia, sprawdzenia. Jestem na wejściu uniwersalnym, sygnał z generatora zewnętrznego. Ustawiam sobie, no powiedzmy, powiedzmy, sprawdzę mniej więcej sygnał, jeszcze troszeczkę. Ok. Na wejściu uniwersalnym teraz. Dążę teraz potencjometrem od balansu do wyrównania kanałów. Mamy równe amplitudy, wyrównane kanały, kontur wyciśnięty, tony na zero. Już nie dotykając regulatorów, przełączamy się na wejście sygnału z generatora F M. Amplitudy, jak widać, sygnałów równe. I teraz sprawdźmy sobie zestrojenie stereodekodera. Kanał lewy, prawy, przeciwfaza, prawy, lewy, przeciw yy, i wspólny. Także stereodekoder bardzo ładnie zestrojony, równiutko. Sprawdźmy sobie teraz zniekształcenia nieliniowe toru F M. Z generatora na środku pasma, yy, regulatory barwy na zero, arch wyciśnięte, wyciszenie wyciśnięte, jesteśmy w strojeniu w zero. I tak wyglądają zniekształcenia nieliniowe toru. To, co udało się uzyskać. dwadzieścia dwie setne, niski szum, dynamika powyżej pięćdziesięciu decybeli, S N R, intermodulacyjne trzy setne, jest ok, mi się wydaje. Jak dobrze pamiętam, przed wymianą kondensatorów i przed, tak, przed wymianą kondensatorów chyba jedyne, co udało się uzyskać, to pięć dziesiątych minimum. A tu po, po wymianie kondensatorów, po wymianie niektórych kondensatorów stałych, yy, osiągnęliśmy dwie, dwadzieścia dwie setne, także wynik dużo poniżej tego, co deklaruje producent. Yy, powiem tak, yy, zszedłem nawet poniżej dwóch dziesiątych do piętnastu setnych, ale po, zawsze jest tak, że po zalewaniu cewek woskiem, yy, tak jak widzicie, po zalewaniu cewek woskiem to jest tak czułe, nawet na zalanie woskiem, że delikatnie się odstraja. Także ja myślę, że nie ma co tutaj walczyć za bardzo, yy, ponieważ no mimo naj, najszczerszych chęci za, przy zalewaniu woskiem delikatnie się odstroi, ucieknie nam tą jedną dziesiątą. Yy, dobra, sprawdźmy sobie jeszcze czułość stereo, użytkową stereo. Opa. Zróbmy tak, żeby coś było widać. Włączamy sobie pomiar. Minus osiemdziesiąt decybelów. Yy, Mamy jeszcze powyżej czterdziestu decybeli S N R. No to zjedźmy do momentu, aż będziemy mieli czterdzieści decybeli. To jest gdzieś ten moment, minus osiemdziesiąt dwa decybele, a włączmy sobie jeszcze Arch. Jak widać, nie odstraja nam się, a nawet dociąga nam delikatnie Arch, poprawia nam stosunek S N R. Jesteśmy około czterdzieści jeden nawet decybeli. Stosunek sygnał-szum. Weźmy naszą tabelę. To już wszyscy znamy. Minus osiemdziesiąt dwa decybele, czułość użytkowa stereo, siedemnaście przecinek osiem mikrowolta. Jak widzicie, dioda stereo nadal się jeszcze pali. Mamy jeszcze nadal minus osiemdziesiąt dwa decybele. I przy tak ustawionym amplitunerze i generatorze mamy pięć setnych T H D i S N R około czterystu decybeli. Także audycja jeszcze jest y, możliwa do odbioru przy tak niskim sygnale, poniżej osiemnastu mikrowolt na głowicę. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze, jak działa na, na antenie zewnętrznej nasz odbiornik w praktyce. Antena zewnętrzna podpięta przez symetryzator. No i jedziemy sobie dół pasma. Może arch wyciśniemy.
To jest o tyle korzystniejsze, że przykładowo no limit.
Powodzenia. Siła muzyki w Radiu Z.
Sprawdźmy sobie A R T, czy dociąga. Jak widać, dociąga, sygnał nie spada. Ok. Przyciszmy sobie. A teraz zamiast anteny zewnętrznej podepnijmy sobie kawałek krokodylków. Czy coś odbierzemy? Jak widzicie, sygnał całkiem przyzwoity, nawet na takiej antenie. Sprawdźmy sobie, jak środek. Tu coś mamy.
Jeżeli chodzi o powołanie się na koronawirusa, to w tej
I na dole pasma. Wyciszanie działa. I dół pasma. Na takiej prowizorycznej antenie.
Pol. Reuter, i stąd to jest agencja.
Ok. No to chyba tyle. Dla, na temat tego odbiornika. Teraz czas na testy. Zabiorę do domu. Troszeczkę pogra w domu. Dobra. To tyle. Rzut jeszcze do środka. Pozdrawiam właściciela. Pozdrawiam Was wszystkich. Zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.